Cześć, witajcie, witam was serdecznie z tej strony Gronostaj, a to kolejny odcinek z Lego Ninjago. A dokładnie zareagowania do Lego Ninjago. Dobrze jest w końcu wrócić do tej serii, e, chociaż regularność odcinków bywa, bywa różna na moim kanale, to zawsze ta, zawsze ta seria wróci jednak, więc nie macie się czego obawiać. dwadzieścia łapek w górę, kolejny odcinek z Lego Ninjago, to co zwykle. Wpadnijcie please na tę ostatnią serię, nagrałem dla was Bad Parenting, nagrałem dla was Lego Hobbit, weźcie coś zareagujcie, bo te zasięgi troszkę zdechły. A jeśli jesteś nowy widzem na tym kanale, koniecznie zostaw suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnych odcinków z Lego Ninjago i no wiesz, no wiesz, innych, gry, tak dalej. To, to co nagrywam zazwyczaj. No to lecimy chyba z tym odcinkiem. Nie wiem, czy jesteśmy w plecy. Wypadałoby już skończyć ten pierwszy sezon, bo tak się dłuży strasznie.
Pozostałości tego wężowampira wykopali mieszkańcy jednej z wiosek. Wężon żył przed latami Złotej Ery wiele set lat temu. Choć jad, który znajduje się w jego kłach, szybko zmienia komórki
O nie, to ten odcinek.
stosowania anti...
Przekroczymy level cringe'u w tym odcinku, widzowie.
E, przepraszam, czy ktoś z was się wyperfumował? Bo jestem strasznie uczulona na perfumy.
Mówiłeś, że to woda kolońska.
Ech, czasami mi się myli.
To będzie odcinek Jaya Resonatora. Ain't no way.
E, ej, nie ja... Przepraszam. E, te perfumy to było... No, no wiesz, poszedłem do Kaja, żeby...
No niestety Kai za dobrym skrzydłowym nie jest.
Nie, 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 nie. Chciałem zrobić na tobie wrażenie.
No to zrobiłeś zajebiste wrażenie.
Ty zapraszasz mnie na randkę?
E, tak.
Jasne!
Wszystkie niezależne kobiety w bajkach są niezależne do momentu, kiedy znajdą faceta. This is where it ends.
Tak! <laughs> Ała! Aj! No.
Well, well, well. No, to przejście było fire, prawda?
Witaj, bracie. Czemu jesteś tak późno?
O cholera! Czy to
Garmadon!
Przyniosłeś katanę, którą kiedyś walczyłeś.
Długo na to czekaliśmy i się kurczę doczekaliśmy.
Jednak tu mroczna magia uczyniła mnie silniejszym.
Tak, i Wu cię teraz weźmie do Ninjago i cię znerfuje.
Nareszcie stało się możliwe!
Przybyłeś tutaj po to, aby zawładnąć czterema broniami spinjitzu?
Nie, przybył tu po to, żeby mieć cztery ręce. Czego nie zrozumiałeś?
Tak, bracie. I nie pozwolę, abyś zatrzymał mnie ty albo ci twoi żałośni ninja!
No, powiem wam, emocje jak na grzybach.
Musimy wrócić do domu. Jak do mnie trafiłeś?
Dzięki herbacie. Jednak zużyłem już całą.
Nie przygotowałeś sobie większej ilości herbaty na powrót na przykład? Najmądrzejszy człowiek w Ninjago. Hell no.
Jesteśmy u celu, Pytorze. Mapa prowadzi.
Świetne miejsce na ostrzyków, naprawdę. No, najlepszy wątek tego odcinka.
A, w sensie, to ja wymyśliłem spinjitzu.
Dokładnie. Uczcie się od Jaya, jak realizować dziewczynę.
Wszystko dobrze, to tylko wysypka. Do jutra sama na pewno zniknie. Świetnie ci pójdzie.
Mhm. Do jutra to już nie będziesz się musiał martwić żadną wysypką.
Ej, to jest Pytor.
Na pewno.
No shit, Sherlock.
Nie wchodź tutaj, ja się pudruję.
No bo, y, bo wiesz... Y,
Coś czuję, że gdy powiedzieli, że ona się przebiera, to tobie nie przeszło. Dlatego poszło pudruje. W ogóle podoba mi się, jak w tym, w tych perfumach odbija się normalnie cały pokój człowieku. To jest poziom animacji, który studia w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku powinny osiągnąć. A idzie w dół, w dół i w dół.
co to było?
E, a nic takiego, wiesz co? Może też się przebiorę, czemu nie? Też się przebiorę.
Coś czuję, że gdy powiedzieli, że ona się przebiera, to tobie nie przeszło.
Otworzył wszystkie pięć grobowców wężonów. Ich plemiona się zjednoczyły, a Pytor szuka czterech ostrzykłów, dzięki którym zamierza uwolnić pożeracza światów.
Dzięki za podsumowanie wszystkich poprzednich odcinków. Teraz widzowie nie będą musieli do nich zaglądać. Nie no, żartuję. Macie w karcie tam co jakiś czas się wyświetla. Wpadnijcie na te odcinki serio, bo to jakieś tam reakcje mam, więc możecie sobie poglądać w wolnym czasie. Te odcinki nie są też jakoś strasznie długie. A ja potrzebuję wyświetleń, więc, więc byłoby fajnie.
I zawsze zamawiałem najostrzejsze dania. Kiedyś zbudowałem skrzydła ze stali, ale niestety... Wszystko okej, bo jesteś nieobecna.
E,
Może przestań takie japować, proszę, Jay, weź coś, kurde, zapytaj ją na przykład, jak się czuje, jaka pogoda, czy coś. Takie teksty zawsze działają. Ale bym sobie teraz ja takiego burgera. Wygląda pysznie. Chyba zrobię sobie takiego burgera. Widzicie, co tam jest? Przecież tam jest cały kurczak, dwie kolby kukurydzy, makaron.
tak, jasne.
Co jest? Pięć. Krewetki. Damn.
Dopóki tak wyglądam, nie mogę stąd wyjść.
No znaczy, wiesz, jesteś w parku rozrywki, no jakby możesz mieć kostium, no tamci byli normalnymi wężami i nikt niczego nie podejrzewał, bo, no bo kostiumy.
Nie! Stójcie!
Mam nadzieję, że jak pójdę na Halloween w przebraniu, to mnie tak nie pobiją. Nia ładuje swój girl power.
Ręce do góry!
Na nic lepszego cię nie stać?
Sorry, no ja lecę na żywca.
A może pora dać ognia? Albo czas puścić te węże z dymem!
Następnym razem ty gadasz.
Tak właśnie zrobię!
Ninja? Ninja nie są straszni.
Wiesz co, japońscy bandyci by się z tobą nie zgodzili. Jak człowieku napadł cię ninja w nocy, to... No, miałeś najzabawniejsze pięć minut swojego życia. Ostatnie też. W ogóle właśnie, kolejna znerfiona umiejętność ninja. Oni mogli w dowolnym czasie wykorzystywać swoje umiejętności, te, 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 te pełnię mocy. Tak jak właśnie tu widzieliśmy to u Zane'a. I chyba żadna ninja nie wykorzysta tego ponownie. Bo oni mogli to aktywować w dowolnym momencie, jak widzimy na załączonym filmie. Ale z jakiegoś powodu nie aktywowali tego. Kolejna umiejętność ninja, która po prostu gdzieś zanikła, bo twórcom się nie chciało tego robić albo zapomnieli. Zastanawiam się, czemu ona przed nimi ucieka. Przecież ona ma całego mecha i może im po prostu dowalić. Jakby, dlaczego ona ucieka przed nimi? Rozumiem, że jest ich dużo, ale to po prostu robisz taki człowieku zamach i tyle, już po nich. Po co uciekać? No, moja reakcja right now. Oh my god! Wow! No przywal im po prostu, kobieto, czego uciekasz przed nimi? Przecież tam ich jest piątka, szóstka, jakby... Czemu? No, rel. Walcz z nimi, masz mecha całego. Nia przegrała z fabułą odcinka, ale teraz musi Pytor cieszyć jajca.
Hmm, to było prostsze, niż myślałem. Elbaza.
No ale masz, człowieku, ogon, normalnie taki jak z przodu. Dobra, sorry, jest, jest okej, jest późno, dobrze, rozumiem. Jakby mam, mam prawo do takiego humoru. Co, że za krótki?
Ej, jako pierwszy z twojej drużyny nauczyłeś się wiązać supełki, prawda?
Muszę ci coś wyznać. Zmyśliłem tę historyjkę.
A nawet gdyby nauczył się wiązać supełki jako pierwszy, jesteś kobietą związana łańcuchem. Czy ty myślisz, że oni, że co, że oni sznurówkami związali ten łańcuch, czy co? Tam jest kłódka pewnie albo coś.
Chociaż nienawidzę samuraja, mógłby się pojawić, kiedy wreszcie go potrzebuję. Samuraju!
Kto mu powie, ja czy ty?
Samuraju!
Jay? Myślę, że samuraj nie przyjdzie.
Powiedz mu po prostu.
Ale ja też nie byłam z tobą szczera.
O co chodzi?
Ja... To ja jestem samurajem!
E, że ty jest?
Brat się musiał aż spojrzeć, co to był za bombastic side-eye. Brat nie dowierzał po prostu.
Najbardziej lubię, kiedy jesteś sobą.
Pamiętam, że Nia w jakoś późniejszych sezonach odrzuci go właśnie za to, że jest sobą. Co nie powiedziałem tego? E, nie, nie, nie odsubowuj, nie odsubowuj.
Co się z tobą dzieje?
Osiągam, osiągam pełnię możliwości!
Jak Jay potrzebował usłyszeć, że zawsze musi być sobą od dziewczyny, no to wystarczyło iść do psychologa i tyle. Naprawdę moce Ninjago odblokowują po prostu terapeuci, tak nie byłoby prościej przypadkiem?
Udało ci się mnie nabrać. Zupełnie cię nie podejrzewałem.
Jesteś robotem, Zane. Ty mogłeś ją przeanalizować pod kątem, wiesz, podobieństwa jakiegoś cielesnego czy coś.
A przecież uzgodniliśmy, że ten, komu się to uda, oczywiście stanie się zielonym ninja. No, zielonym ninja! Tym, którego przeznaczeniem jest pokonać Garmadona!
No, broski, ominęło cię to. Niestety nie tym razem i żadnym innym w sumie.
Wiecie, czego się dziś nauczyłem?
Czego?
Nieważne, jakie kryjesz tajemnice, czy jesteś wężem, czy samurajem, najważniejsze to pozostać sobą.
No wiesz, Pytor pozostał sobą, bo jakby kradnie te swoje ostrza i tak dalej, prowadzi ten swój cały kult i chce tego pożeracza obudzić, więc on jakby on jest sobą.
I osiągnęliśmy to wszystko bez naszego mistrza. Nie najgorzej jak na czterech ninja.
O właśnie, mistrzu C-plot tego odcinka. Szybciej! Niech już wrócą do tego Ninjago. Chcę zobaczyć Garmadona, wiecie, w tym Ninjago.
Jesteś pewien, że tylko tędy można się dostać do Ninjago?
Najgorsze jeszcze przed nami.
Oczywiście, że wyjście z krainy cieni musi być po prostu przez jakieś nie wiadomo jakie miejsce, jakieś wzgórze szaleństwa. Okej, dobra, no. Skończyliśmy. Fantastycznie. Aż ten odcinek był nudny i ma be honest, się nic nie działo. No ale cóż, ale, ale i tak dziękuję wam za zostanie do końca. Jeśli zostaliście, pewnie nie. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka i widzimy się w następnym filmie z reagowania do Lego Ninjago. No i wiecie tam, łapka w górę, subik, tak, tak dalej, jakiś komentarz, nie wiem, randomowy. Zawsze wszystko chętnie poczytam sobie, nie mam nic lepszego do roboty. Cześć!